Do 30 został zdyskwalifikowany.
Show.
Dawid Kubacki.
Piotr Żyła. No, popracował nad pozycją dojazdową, jest efekt. Znane było to powiedzenie, 15 skoczni, 15 pozycji dojazdowych. Teraz najbarwniejsza postać polskiej ekipy, ale tacy są potrzebni w sporcie. Radość, spontaniczność, klasa sportowa, wszystko jest u niego. W ubiegłym roku pierwsze zwycięstwo w Pucharze Świata, ex aequo ze Schlirim. Teraz trzeba poczekać i zobaczymy, proszę zwrócić uwagę, jak charakterystycznie pochyla się zgarbiony, a później do progu. Przeszedł próg bardzo dobrze, wysoko jest w powietrzu i ten skok naprawdę był świetny, zwłaszcza w drugiej części. Brawo, Piotr!
Znakomicie stylowo, bardzo daleko, bo to jest 136 metrów, no a noty sędziowskie 19, 18,5 punktu.
Obejmie prowadzenie.
No ale ma odjętych 12,5 punktu, ale dodanych 6,8.
Nie. 12,5.
No zobaczymy, to będzie bardzo dobra nota.
Może prowadzi, ale dwaj będą pierwsi.
Tak jest, dwaj Polacy będą na pierwszym, drugim miejscu, to już nie ulega wątpliwości. 136 metrów Piotra Żyły, brawo.
136 metrów plus 6,8 za obniżoną pozycję.
A jednak nie,
A nie, czwarty. O 5.
czwarty jest.